Kolo terrorita.
Gdzie dużo Harlem Shake.
Tam idzie wejść i tam jest dobra kampa.
Mam buty i <laughs> wziąłem samą skrzynkę, lol. Jak nigdy.
A ja mam czajnowe spodnie i hełm.
Ja nic nie wziąłem, biegnę tam. Ty kurde.
Ty, kurde.
Fuck.
Biegnę, już, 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 tu są jany.
Tam już dwóch typa już jest za mostem.
No, już są.
Żelazo.
Ej, chodź, Shark, Sharka, chodź.
Biegnę.
Widzisz, że żelazo można wykopać?
No to szarki, ja biegnę szarkiem.
No to chodźcie tu.
Chyba.
Jak tu biegnie jeszcze jeden typek jakiś.
Żelazo można jakoś...
Jakiś typek Iron Man czy coś.
Nie wiem, będziesz pierwszy.
Ej, no bez jaj, wszyscy biegną do tej skrzynki. Aha, to panda.
Patrzajcie
I jeszcze Iron Man
Boże.
za tobą.
za nim.
Daj
Ej, panda!
Ej, to CKM!
za tobą.
Panda, bierz skrzynkę z... Panda, bierz skrzynkę z dołu, ja polecę na górę. Tu jest na prawej stronie.
Łe, tylko hełmik tu jest.
Jest.
I bierz stąd tutaj.
Typek już tu jest. Tam jest typek, uważaj.
Kolej za tobą biegnie.
Nie ma.
A za mną biegnie typek.
<laughs> To ja.
Daj. To my facet.
Ja mam buty chainowe.
Daj mi.
Tu gdzieś była skrzynka. Oj, typek na górze!
Kolej jest inny, co biegnie.
Pół serduszka, typek jest na górze.
Idę, idę, idę.
Pomóżcie mi.
A on tu jest, panda! No szmato!
Sklepie mnie!
Mój.
Pomóż!
Dobra, idę do Szarka. Żyje Szark?
Pomóż!
Idę.
Pomóż! No i sprint się wyłączył. Minecraft gówno.
Wypuść szajka!
Jezus.
Gdzie on był?
Biegnę na pełnym sprincie, jak mi się sprint wyłącza.
Zabiłem już go.
Mam full jedzonko. Spoko.
Ej, tu typek jedzie, chodź Kalinek, chodź go sklepiemy.
Gówno.
Dwóch typków chyba mają soja. Chodź Kalinek.
Czekaj, jak sklepie.
Ej, basty, basty!
No zdedasz! Dobra, dobrze, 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 pięknie. Pyknie!
Chcesz nową klatę?
Daj, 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 daj.
Być kopawdi i pa.
Ej, tutaj był jeszcze jeden typ.
To jest ciężki. To jest ciężki.
Ja nie wiem, gdzie on pobiegł. Ja biegnę na spawna ich rozwalić.
Nie dasz.
Dubi, dubi, dupa, dubi, dubi.
Zniszczyć im matka, nie. Zniszcz im. Ej, wiesz co podobno Blow ma zrobić?
Czarek, kurwa, nie gadaj! Ja ci i tak chuja słucham.
<laughs> Jezus. Debil.
To rodzinne.
Jechały.
Kompas mi tu wskazuje, ale nie wiem kogo.
Potrzebne mi żarcie. Masz żarcie?
Mam.
Ile masz tego żarcia?
Nie wiem.
Ty, ja mam wędkę, idę łowić ryby.
Dużo. Ej, tu mam typa.
Ej, to jesteś ty?
Idę na niego.
Jak ma chainowe chyba.
Nie wiem, ale wiem, że tu gdzieś... O, drugi typek.
Gdzie ty jesteś?
To nie są.
Kalinek, gdzie ty jesteś?
No tam, w tym zielonym.
Jakiś koleś do mnie biegnie, a ja mam low HP. Chodź tu. Na spawna chodź.
Oni mają sojusz.
Kim są dzisiaj?
Tu jest jeden! Chodź, czemu nie poszłeś na spawna?
He, spadłem!
Kim są dzisiaj?
<laughs>